W lewo, to byśmy się zderzyli. Bo bym...
No wiem, no. Nie będziesz latać?
To to się włączyło, koniec, koniec za...
A. Ta, koniec jakiejś tej rozgrywki, rozwalania siebie.
Ty w lewo, ja w lewo. O, nie ten, nie ten pułap.
No, no, to trzeba potolerować. Bo to właśnie nie pokazuje pułapu, nie? Co jakiś tam dym jest? Nie wiem, wszystko... A, tam jesteś, dobra. Oj chuj. No ja pierdolę. To nam nie wyszło coś, kuźwa, tej... <laughs> A ty żyjesz?
A ty żyjesz?
No ja nie.
No ja też.